Witam Was w trzydziestym epizodzie Skatecastu. Mówiłem, że będzie coś nowego. <laughs> Tak, jest zmiana w końcu. Zobaczymy, jak będzie dalej. No i co, newsy. Ej, znowu Palace, nie? Palace teraz w kolaboracji z Salomonem. Oni to mają ciekawe pomysły, ale chyba mi się wydaje, że to już kolejna, nie? Kolaboracja z Salomonem. Mem. Co, coś tam takiego było. Wypuścili jakieś buty do biegania po górach. <laughs> Interesująca sprawa. Palace ma świetne pomysły. Jestem ogromnym fanem. Nawet powstał taki minutowy klip. Także super. Newsów teraz nie będzie dużo, bo mało tego wyszło. Ale na przykład yy, widziałem na Instagramie, że rozkręca się firma Viva Skateboards. Viva Skateboards to jest właśnie ta firma Letici Buffoni. I tutaj moje pytanie, co w ogóle sądzicie? Czy to jest dobry ruch? Już widziałem na Instagramie, że Diego Najera też będzie w teamie, czyli w zasadzie Monarch dwa zero, można tak powiedzieć, jak z Jacuzzi Unlimited i Enjoy dwa zero, także coś tam się dzieje u nich, nie? No, <laughs> zobaczymy jak będzie. Nie wiem, no ja nie mam zdania akurat tutaj, nie jestem ani jakimś fanem wielkim, nic, nic z tych rzeczy, no. Firma jak firma, no kolejna po prostu i tyle mogę powiedzieć. Jest wi- pokazana wizualizacja skateparku, nowy w Kutnie, w kształcie trójkąta. Tutaj się chyba będzie wyświetlało. I sekcja street jest po prostu świetna. No jest rewelacja, jestem tak zachwycony, że jeśli ten skatepark powstanie, to na pewno się wybiorę. No super, super. Akurat sekcja street jest idealnie zaplanowana. I mój kolega z Bydgoszczy, Piotrek Warmbier, pozdrawiam serdecznie, wysłał mi film, że w Bydgoszczy powstaje kolejny nowy skatepark. Także fajnie, też Tech Ramps buduje. Chłopaki z Tech Rampsu, pozdrawiam serdecznie. I też wygląda fajnie, także będzie trzeba się wybrać na otwarcie i naprawdę straszna zajawa. <laughs> Tech Ramps akurat ostatnio, znaczy ostatnio, większość czasu robi super skateparki, także nawet jakby kiedyś się udało wybudować w Toruniu nowy skatepark, chłopaki z Tech Rampsu jakby chcieli wybudować, to by było naprawdę super.
Mam ciekawostki trzy tym razem. Pierwsze, na stronie Thrashera pojawił się wywiad z ziomem odpowiedzialny za y, Type of Production, czyli film Lens. Y, wywiad w ogóle przeprowadził Josh Stewart, także mega, no Josh Stewart legenda. No i V X-y <laughs> od prawie trzydziestu lat, teraz Static sześć akurat w Ameryce ma premierę. Czekam, aż będzie gdzieś dostępny, to na pewno sobie obejrzę, bo Statiki to już tak samo jest klasa i legenda. Nie ma co ukrywać. Pojawił się też cały film Huffa, Huff Forever. Niestety nie zdążyłem jeszcze go obejrzeć. Pewnie to sobie zrobię po montażu tego. <laughs> Ale Huff spoko, pewnie będzie mocny to film. Dość długi, bo ponad czterdzieści minut trwa. No ale będzie na pewno jeden z lepszych filmów w tym roku, coś czuję. Minutowy montaż od Grey Area. Kuba Kaczmarczyk, pozdrawiam serdecznie. Dla mnie Kuba to jest legenda już polskiej deskorolki, ja jestem ogromnym fanem. I chłopaki byli właśnie na Łotwie i Litwie. I naprawdę minuta, ale jest fajny. Franek Kramarczyk, backtail to failki na kwaterze. Mega spot w ogóle. Enis, legenda już. <laughs> Front shove, backside feeble na mureczku i trójeczka. Naprawdę, Enis jest wszędzie. <laughs> Filip Dziewięcki, frontside pięćdziesiąt na rurze z wybitki. Filip to jest top, nie? Teraz polskich skate'ów. Peki, Antonio Pekowicz, front nose na donicy, do której ja bym, nie wiem, potrzebował chyba drabiny. Madars Apse, jak to Madars, jeździ na rękach. Sasza Groszejow, mam nadzieję, że dobrze wymawiam, Wally na manuala. To jest fajny trik, bardzo mi się podoba. Enis w ogóle z jakimś pięćdziesiąt pod górę, no nie wiem, jak ten spot mam nazwać. I Filip na końcu, backside nose slide i idealny nollie flip out. Także ja w ogóle czekam na więcej montażu od Kuby, bo to jest po prostu montaż wychodzi i ja od razu pochłaniam, bo to jest taka mega zajawa dla mnie. Krótki przejazd od Eddie Cernicky. Tak, tak się wymawia jego nazwisko. Wiem, może być śmiech. <laughs> Dla Krooked. Znowu Krooked, dawno nie było. Eddie jeździ dla ekipy G X tysiąc. Ja jestem w ogóle ogromnym fanem tej, tej ekipy.
No i co można powiedzieć? Jak to ta ekipa, nie? Spoty, na których nikt, większość z nas by nie mógł, nie udało się jeździć. No, na samym początku Eddie w ogóle robi jakiegoś dropa sfalowanego murka. Szok dla mnie, nie? Backside nose grind, najeżdżany back nose grind to fakie na piramidce. Crooks na jakiejś ścianie strasznej. Crooks jest niesamowity, nie? Nie mam pojęcia, jak on tam to zrobił. Straszna sprawa. Wallie na backlipa krótkiego. Tak samo, no mur niesamowity. Ollie w dwa, w dwa banki. Tak samo, no szok. Transfer na front taila na banku. No dla mnie ten gość jest po prostu tak na zajawie. Wszystkie power slide'y, pivoty i switch wallie na Crooksa i jedzie w ulicę w dół, no. G X tysiąc po prostu. Manual w jakąś nierówną ulicę w dół. Tak samo, no. To, to ci goście są niesamowici. Power slide w ogóle na ścianie z quartera w bank i wallie backside sto osiemdziesiąt w bank i co można powiedzieć. Eddie jest mega na zajawie i ja jestem ogromnym fanem. Całe G X tysiąc jest dla mnie, G X tysiąc to chyba dla mnie najlepsza ekipa deskorolkowa, największa zajawa jest i polecam serdecznie, mimo że tam nie ma jakichś N B D i wielkich bangerów, tak, ale to jest G X tysiąc, to ja jestem ogromnym fanem. Kolejny montaż od Supreme, tak. Yy, she loves me, she loves me now, not. <laughs> Strowek też ma pomysły z, tym, z tym nazewnictwem. Yy, montaż jest z Paryża. I ja nie wiem, nie rozumiem tego początku. Z jednej strony, chyba, nie no, dobra, to jest jakiś dzieciak i się chyba strasznie jara, że spotkał idoli. Pewnie sam, ale nie wiem, no, że rozpłakać się na filmie, no. Chociaż nie, pewnie też bym się rozpłakał, jakbym kogoś spotkał i nawet mógłbym tam jeździć. A jakbym się rozpłakał, to pewnie Mike Mo. <laughs> Jakbym tam miał jakiś trik w filmie Girla, to może, może. No, ale co? Hmm. Yuto Horigome, Nollie Backtail to Fakie. Zawsze zapominam, jak ten spot się nazywa. I Switch Varial Heel z double setu.
I Yuto na pewno będzie w tym roku jakimś skate'em roku, na pewno będzie nominowany. Ten dzieciak, który właśnie był na początku, Oli z tych schodków, także na pewno się jarał, że będzie na montażu Supreme, jak jest ogromnym fanem. Także no spoko, nie? Świetna w ogóle wstawka, jak Yuto stoi, a tutaj jakaś starsza pani na windzie podjeżdża. <laughs> To jest akurat super i zaraz po tym Yuto wjeżdża z potężnym front shovitem ze schodów i no tutaj nie zliczę, ile schodów, bo jest taka nagrywa, że tych schodów nawet się nie da zliczyć. W ogóle myślałem, że Chief Keef tam stoi. Tak by ziomek podobny był. Po tym Yuto wjeżdża ze switch backside heelem z dziesięciu schodów. Switch backside heel to tak samo nawet nie wiem, jak się zabrać za to. Że wiem, co zrobić, ale nie umiem. <laughs> Vincent Tausery, backtail na banku. Nie wiem, kiedyś miałem jakąś zajawę na tego gościa. Powiedzcie mi, jak Kaleba włosy teraz się nazywają. Jak to, to nazwać? <laughs> Switchback crook i backside nose blunt na jakimś mu murku, gdzie nie wiem, jak on to wcisnął. Yuto wjeżdża ze potężnym switchback crookiem na rurze w dół. Nie no, gość jest na zajawie. No i na koniec Yuto wjeżdża z fakie tróją z siedmiu schodów. No ale kurde, no fakie trója moim zdaniem akurat idealna w tym momencie była. No naprawdę, kurde, Yuto w tym roku, tym przejazdem sprzed tygodnia dla Nike tak pojechał, że szok. No i dobra, i teraz powiedzcie mi, no na samym końcu, jak Yuto jest taki mały przy Kalebie i jak te włosy <laughs> Kaleba się nazywają, to, to jest zabawne, nie? No ale domyślam się, że jeszcze pewnie będzie jakiś montażyk od Strobeka i tyle. Dwa przejazdy mam na jeszcze i zastanawiałem się, który umieścić na montaż tygodnia, bo dwa są naprawdę potężne. Jaram się strasznie. I pierwszym przejazdem jest Nick Steenbeke. <laughs> Nie wiedziałem w ogóle, kto to. I wjeżdża front nose grind pod górę, przechodzi na backside nose grind na jednym murku. Whole slide, big spin out. Tak przeczytałem, że tak to się nazywa. Whole slide. Dla mnie to jest Pudzian slide. <laughs> Nose many z, pod, z podskokami. Nollie double flip out. Naprawdę na zajawie. Switch double heel. Ja się nie jaram double flipami, ale naprawdę tu fajnie wyszło. Front shove na backside nose grind pod górę, nollie flip out. W środku murka, naprawdę fajny triczek.
Yy, switch manual. I najlepsze jest to, że zejście było frontside impossible. Naprawdę w szoku. Trója nose manny na manny padzie, schodzi z manny pada na kolejnego i schodzi south. W ogóle jakaś szokująca kombinacja z nose manualem. Podjeżdża nose manny w dół, zakręca na manuala, znowu nose manny, nollie flip na nose manny i bez żadnego pivota. Fakie trója przez rurę przy sześciu schodach. Tak samo mega fajny triczek i wykonanie, lubię triki przez rurę. trzy sześć flip, yy, hippie jump przez rurę przy czterech schodach, przy pięciu, przepraszam. Nollie heel flip late shove it. Yy, front heel z wybitki, decha z napisem wait. <laughs> Trója front nose grind. Ollie late back foot flip to jest trik, którym chciałbym się nauczyć, jest naprawdę fajny. Switch trója z ośmiu schodów. Frontside nose grind, nollie double flip out. Nie wiem, no szok. I trója na pięćdziesiąt na murku w dół przy schodach. Taki łamaniec na dole i gość jest naprawdę na zajawie, mimo że mówię, ja double flipami żadnymi się nie jaram, ale w jego wykonaniu naprawdę są fajne i kurde, to podoba mi się strasznie. I to jest dla mnie montaż tygodnia i do tego przejazdu będę sobie dość często wracał, bo jest, kurde, jest mega fajny. Denny Pham to jest ziomek z Niemiec i Spatim, nie wiem, mam nadzieję, że do Szpati? Speti? Nie wiem. <laughs> Switch frontside sto osiemdziesiąt po trzy schody, trója, pięknie. I zaraz po tym nollie heel flip front nose na mureczku. Jaram się, dawno nie widzieliśmy tego triku. Nollie heel przez gap, backside sto osiemdziesiąt z trzech schodów i switch big spin heel flip z ośmiu schodów. No switch big spin heel flip ze schodów jest mega. Front tail na ławce, backside five fakie i kickflip, switch flip, switch backside noseslide. Yy, switch heel na ławkę, half cab flip przez śmietnik i pop shove it frontside nose grind river. To mega. Nollie, yy, nose slide, nollie flip pod ławkę, switch frontside shove it manual, switch heel out, backside nose grind na Warszawskiej, legenda, nollie varial flip na backside crooksa. Ide, ideał. Fakie heel z cztery, switch heel ze fakie heel ze schodów, half cab flip na crooksa, front blunt to fakie, half cab flip na flacie i piękny, piękny po prostu nollie frontside flip na switch backside five sto osiemdziesiąt out. I tu mam pytanie, czy tak po boku, to nie jest salat, wiem o tym.
Ani Suski, czy to uważacie za właśnie five? Heel flip przez betonowego kloca i big spin, nollie big spin heel przez śmietnik. Mega. Switch heel z czterech długich schodów, naprawdę mega na switchu robić. Switch backside flip na nosemany to fakie. Mega. Switch, switch front tail revert, nollie kickflip back tail to fakie i switch frontside big spin z siedmiu schodów. Nollie backside heel z wybitki przez ławkę. Switch back tail front shove it out. Nollie pop, nollie pop shove it na nosemany, nollie varial flip out. Ja jestem ogromnym fanem tego triku. Nollie frontside crooks, nollie varial flip out. Trik tygodnia dla mnie. Trik tygodnia. Naprawdę nollie varial flip to jest mój ulubiony chyba trik. Nollie backside heel, switch backside five, revert na takim mega chillu. <laughs> Half cab crooks i nollie, nollie heel front crooks, nollie pop shove it out. Jest, no gość jest kurde super. Switch back tail i switch big spin flip out przez kratę na Milano Centrale. Nollie trója nosemany, nollie flip out. Naprawdę, no szok. Nollie varial kickflip przez beczkę z wybitki. I ostatni trik. Switch big, switch frontside big spin, switch front tail, heel flip out na tym krawężniczku na bank w Barcelonie i ja tutaj jestem sprzedany tym przejazdem. No naprawdę przejazd jest mocny. Gość jest mega na zajawie. No ja jestem takim fanem, jest szok i polecam serdecznie i to wszystko, co wyszło w tym tygodniu, było naprawdę fajne. Także świetne. Dobra. Mamy koniec i zacznę od odpowiedzi na jedno pytanie, które pojawiło się dwa razy. Gdzie jest Radek? To już wam mówię. Yy, nie, że się pokłóciliśmy, bo między nami wszystko jest spoko, znamy się już kupę lat, ale Radek mi powiedział, że nie, nie ma na razie zajawy nagrywania podcastu. Wiecie, dorosłe życie mamy, no nie żyjemy też z deski. To także ja rozumiem, nie mam mu nic za złe. Jak mówię, chodzimy normalnie na deskę, nadal jesteśmy dobrymi ziomkami i tyle. Także jak będzie chciał, oczywiście zapraszam na powrót. Dla mnie żaden problem. I mam nadzieję, że przez te pół roku wam się podobało, jak Radek był ze mną. I ja jestem bardzo zadowolony. Także mówię, jeśli będzie chciał wrócić, nie ma żadnego problemu. Radek jest mega spoko kumplem, także nawet jak go kiedyś gdzieś spotkacie, podejdźcie, przybijcie piątkę i <laughs> tyle. Dobra, teraz powiem tak.
Mówili, mówiłem już pełno razy o tych wywiadach, <laughs> ale tak, w końcu pisałem do wielu ludzi. Ogólnie odzew na rozmowę do podcastu jest niesamowity. No, aż się nie spodziewałem, naprawdę bardzo dużo ludzi się zgodziło. I pierwsza rozmowa najprawdopodobniej będzie z, za dwa tygodnie. Za dwa tygodnie będzie puszczona, żebyście mogli słuchać. Nie będę mówił z kim, ale naprawdę będzie fajnie. I w drugiej połowie września będzie sporo rozmów. Już jest wstępnie dogadane. I co mogę powiedzieć? Będzie jedna rozmowa, nie powiem z kim, z gość, ale z gość zajmuje się nagrywaniem już kupę lat. Wie o kamerach naprawdę wiele. Naprawdę gość kamery to ma... Temat kamer to nie jest mu obcy, no powie chyba wszystko na temat kamer. I... Hmm... Może się domyślacie? <laughs> Nie będę mówił skąd też, ale dla mnie to, to będzie fajna rozmowa ze względu właśnie na temat kamer. Także ja jestem naprawdę bardzo no tak. Są też osoby, które powiedziały, że na razie nie. Że wiecie, że jedna osoba powiedziała, że jest akurat w trakcie produkcji czegoś, ja nie będę nic zdradzał. I za jakiś czas to wtedy. Także będzie się działo. Teraz powiem tak. Po tych trzydziestu epizodach chciałbym podziękować w ogóle wszystkim wspierającym patronom, że tak pokażę. Mój sprzęt wyjazdowy, aparat, do którego właśnie gadam, też został ostatnio zakupiony dzięki waszej pomocy. I dziękuję bardzo. No, jesteście super, że mogliście jakoś pomóc i chciałbym je, jeszcze coś dokupić i jeśli się kiedyś uda i nawet będą, będzie więcej patronów, także cała ta kasa idzie po prostu na rozwój tego podcastu i dziękuję jeszcze raz. Jeszcze chciałbym też podziękować yy, firmom <laughs> Pogo za koszulkę i Piotrek Dabow, dziękuję tam za rozmowę. A i jeszcze jedna osoba, która będzie w podcaście. Mamy już dogadany konkurs, <laughs> także czekajcie, bo będą nagrody do wygrania. Nie powiem co, ale fajne rzeczy będą do wygrania. I drugą firmą jest firma Semper.
To jest moja decha, dziękuję. Semper, Szymon Jaros, pozdrawiam serdecznie. A sem- na tym Semperze jeździ mi się naprawdę mega super. Trzy miesiące już jest skatowana, no już zaczyna się kruszyć. Ale ogólnie ja polecam strasznie Sempery i na początku nie mogłem się trochę przyzwyczaić, bo długi czas jeździłem na y, deskach innej firmy przez jakieś chyba trzy cztery lata. Ale Semper serdecznie polecam i naprawdę super firma, super deski i nie wiem, ja jakbym dostawał chyba dla mnie cztery deski na rok, jakby ktoś mi <laughs> jakaś firma dała, także super, bym się ucieszył. Raz na trzy miesiące deskę zmieniam, to akurat cztery, a sześć, żeby zmienić raz na dwa miesiące, to już chyba jakieś w ogóle marzenie. <laughs> Także wiesz, Szymon, nie, żeby coś, nie? Ale jakbyś tam miał jakieś deski w rozmiarze osiem czy jakaś inna, to tam wyślij, nie? Może być tylko z tą grafiką, bo grafika jest ładna i mówię, dechy są super. <laughs> No co, także dzięki za te trzydzieści epizodów. Czekajcie. Dajcie znać, jak w ogóle z kamerą, czy siedzi, czy nie siedzi. <laughs> Trzymajcie się. Do zobaczenia na desce. Yo!